Siemanko! Przyjechały paczuszki, zaraz Wam pokażę, co w nich jest. Tylko się rozbiorę.
Już jestem i już Wam pokazuję, tylko gdzie ja położyłam nożyczki.
Więc trochę Wam poszeleszczę. W pierwszej paczce mam motki ręcznie farbowane. Ja ogólnie nie kupuję tej przędzy ręcznie barwionej, ponieważ <clears throat> dwa razy się nacięłam, gdyż motki, które otrzymałam, były totalnie inne od tych, które były pokazane na zdjęciach. Ale teraz podczas ostatniego weekendu zobaczyłam takie, którym po prostu nie mogłam się oprzeć. Zobaczcie, to są takie fiolety. Tu troszkę rozjaśnia. Ja zaraz może zgaszę sztuczne światło. Teraz będzie lepiej widać te kolory. One są dokładnie takie, jak tutaj teraz widzicie.
I to jest 80% merino i 20% kaszmir. Także sobie wyobraźcie, jakie to jest w dotyku. W 300 metrach, nie, w 100 gramach jest 300 metrów. I to jest takie dosyć grubsze. Za 100 gram zapłaciłam 45 zł, także <laughs> kurczę, nigdzie nie dostaniecie takiego składu w takiej cenie. To jest po prostu szok. Zostawię Wam linka pod tym filmem do grupy. Ta grupa nazywa się na Facebooku, bo to przez grupy się kupuje. Przędza ręcznego farbowania, tak się nazywa. I tam trzeba napisać do pani sprzedającej. Pani jest Ukrainką, ale pisze po polsku bardzo dobrze, także ja już Wam powiem, jak ma na imię, bo tutaj sobie podglądam. Pani ma na imię Iryna. Irina. Bardzo szybki kontakt, bardzo szybka wysyłka. Ja to kupiłam w piątek, a w poniedziałek była już, wiecie, wysłana. W niedzielę była w paczkomacie, w poniedziałek ten i dzisiaj ją dostałam, bo dzisiaj jest wtorek, jak to nagrywam. Także to i słuchajcie, Irina, dostałam też od Iriny w ramach współpracy, takiej troszkę odległej, bo ja później będę z tego robić, takie motki. Ona sama je wybierała, nie wskazywałam koloru, który mi się podoba, napisałam tylko, że nic żółtego, bo nie lubię żółtego. I ta przędza to jest 70% alpaki i 30% poliamidu i jest 700 metrów w 100 gramach. Trafiła z kolorami, słuchajcie, bezbłędnie, ponieważ uwielbiam szarości, no to już wiecie. Dam Wam znać w następnym odcinku albo na relacjach na Instagramie, jak to się przerabia. Zrobię sobie dzisiaj wieczorem próbkę, albo może jeszcze tutaj wcisnę taką przebitkę z próbkami tej przędzy. To jest jedno.
Następna paczka od firmy Bobbiny. Boże, zaraz mi wszystko spadnie. I tutaj, jak wiecie albo nie wiecie, bo kto nie robi makram, to może nie wiedzieć, że firma Bobbiny to jest producent sznurków do makram. Ale produkują też włóczkę. A, leci! Produkują też włóczkę. W domu mam jeszcze z tego taki kolor beżowy naturalny i z tego przygotuję dla Was mega tutorial na wiosnę. Znaczy ja sobie tak wymyśliłam, że to będzie mega, a jak wyjdzie, to się okaże. Mam tutaj trzy kolory? Nie, cztery. Cztery kolory. Takie i do tego, tak jak mówię, mam jeszcze beżowy gdzieś w domu. Ta włóczka jest, ja nie wiem, czy to włóczka, czy sznurek. Zobaczcie, taki splocik jest. Żeby się O, i tu jest kolor idealny, taki pudrowy róż. To jest taka pleciona włóczka, 100% bawełny z recyklingu. I z tego będzie torba. Z tego będzie mega torba. Ja już ją widzę w swojej głowie. Zostawię Wam też link pod filmem do tego, bo to jest polski producent sznurków. To jest jedyna właśnie włóczka, jaką oni produkują. I ona jest taka troszeczkę sztywniejsza. Jeśli chodzi o odzież, to raczej nawierzchnią, ale właśnie czy torebki, czy plecaki, to słuchajcie, kosmos będzie. Otwieram następną paczkę. Kremów na zmarszczki to Wam nie będę pokazywać, nie? No, szanujmy się. I ostatnia paczka, na którą najbardziej czekałam. Znaczy w sumie na wszystkie czekałam, bo na tą paczkę od Iriny również, bo byłam bardzo ciekawa, co ona mi tam dołożyła i byłam ciekawa, czy ta włóczka będzie... Przepraszam. Czy ta włóczka będzie faktycznie taka jak na zdjęciach i faktycznie jest identyczna. A tu jest paczka, na którą czekałam najbardziej. To jest faktura. Ale żeby Wam pokazać, to jest paczka od Kasi z Między drutami. Ale żeby Wam pokazać, co tu jest, to muszę się przebrać, bo to jest związane z pewnym wydarzeniem. No, witajcie ponownie, witajcie ponownie. Mam na sobie moje bąbelkowe rękawki. Tu jakaś nitka? Nie. Skończyłam nagrywać tutorial. Może wstanę, żeby można było je lepiej zobaczyć. Chociaż na przybitkach też Wam pokażę.
Słuchajcie, to są rękawy dziergane w jednym kawałku. Tył jest praktycznie cały zakryty i tutorial na nie powstał we współpracy z przestrzenią między drutami, czyli ze sklepem Kasi z Wrocławia, który już na pewno wszystkie znamy i kochamy. Moje wcześniejsze Bubble sleeves, czyli te właśnie rękawki, robiłam z dwóch nitek Kid Silka i potrzebowałam na nie tak 9 motków z kawałkiem. I robiłam z dwóch nitek, także wiecie, te motki wiecznie fruwały w koło. Zresztą wiecie, jak się robi z dwóch motków. A teraz jest nowa włóczka, którą zobaczyłam, jak byłam u Kasi we Wrocławiu. Ballerina Chunky Mohair. Jest to włóczka Sadness Garn i ona ma 77% moheru, 18% wełny i 5% poliamidu. I słuchajcie, jedna nitka tego moheru Ballerina daje nam efekt dwóch, nie wiem czy nie, może trzech nie, ale tak 2,5 nitek, <laughs> śmiesznie to brzmi, 2,5 nitek Kid Silka. To jest próbka na drutach numer 5 zrobiona, a producent zaleca druty od 5 do 7, w zależności od tego, jaki efekt chcemy uzyskać. I słuchajcie, ta włóczka kosztuje dużo, bo niecałe 50 zł, ale pamiętajmy o tym, że jeden taki motek to są dwa motki Kid Silka, także wychodzi nam na jedno, wiecie. Także nie jest w ogóle droższa, kosztuje tak jak Kid Silk. A dodatkowo Kasia przygotowała z okazji premiery tych bąbelków, <laughs> przygotowała dla Was rabat na tę włóczkę, który będzie aktywny przez cały weekend. Tu Wam wklejam kod rabatowy. Zostawię go też w opisie pod linkiem i zostawię link do Kasi sklepu. Także korzystajcie póki czas, bo ta włóczka wyjdzie nam dużo taniej. Kod trzeba wpisać przy realizacji zamówienia. Na te rękawki, skoro tak policzyłam, że skoro na te pierwsze z Kid Silka zużyłam prawie 10 motków, to na te będę potrzebowała 5, ale słuchajcie, został mi jeden cały motek, także zużyłam 4, a z czwartego jeszcze mi tyle zostało. To nie ma dużo, to jest niedużo, ale troszeczkę też zostało. Także jest wydajniejsza niż Kid Silk, bo z racji tego, że jest grubsza, no to też na długość zużyjemy mniej. No ale słuchajcie, no do brzegu, bo ja tu gadam o włóczce, a miałam mówić o rękawkach. Wzór był dostępny od chyba wakacji.
I on cały czas cieszy się dużą popularnością, ponieważ te rękawki to jest taki wyrób, taka odzież całoroczna, bo wieczorem sobie można fajnie zarzucić na plecki. Pokażę Wam na przebitkach zdjęcia, jak one pasują do różnych stylizacji. Można i do sukienki założyć, do jeansów, po prostu, wiecie, full wypas, że tak powiem. Widziałam też te rękawki zrobione w wersji ślubnej. Były robione z jednej nitki moherku białej, ale też właśnie osiągnięta była próbka, czyli grubszymi drutami i one były takie mgiełkowe totalnie. Widziałam też wersję czarną z nitką jakąś błyszczącą. Nie mam zdjęć niestety, bo nie mam pozwolenia na publikację tych zdjęć, więc Wam tutaj nie wstawiam. I te czarne były wykorzystane do jakichś sukienek wieczorowych, a takie kolory neutralne są wykorzystywane nawet do jeansów, bo ja je noszę na przykład do białej koszuli, fajnie wyglądają i do jeansów i Boże, co ja chciałam powiedzieć, do sukienek, słuchajcie, właśnie, czy letnich, czy na wesele. Także one są mega uniwersalne. One są zrobione w jednym rozmiarze. Cały czas jeszcze nie powiedziałam o tym, co chcę, ale to zaraz Wam powiem. One są zrobione w jednym rozmiarze, ale teraz zrobiłam aktualizację pliku i do osób, które je kupowały przez sklep, czyli do tych, które mam kontakt, wysłałam aktualizację, ponieważ one wejdą spokojnie na rozmiar XL, bo tu jest jeszcze tyle miejsca, ale gdyby ktoś chciał sobie powiększyć, to tam zawarłam też opis, jak je powiększyć. No i w końcu o co chodzi, o co mi chodzi. Nagrałam w końcu tutorial do tych rękawków, także jeśli ktoś nie czuje się na siłach, żeby zrobić je samodzielnie z opisu, to w końcu od teraz jest dostępny tutorial. Zostawiam Wam link w opisie.
Jeszcze jedna sprawa, o której zapomniałam powiedzieć. Warsztaty w dzień promocji, czyli w sobotę, są w promocyjnej cenie. No dobra, w niedzielę też, czyli przez weekend. Tak jak kod na włóczkę, tak samo warsztaty będą też z rabatem dostępne przez ten pierwszy weekend, czyli 24-25 lutego. Nie trzeba wpisywać żadnego kodu.
I teraz tak, jeśli ktoś już kupił wzór, a chce tutorial, to wystarczy, że dopłaci różnicę, ale żeby to zrobić, to musi do mnie po prostu napisać albo na Instagramie, albo na Facebooku, albo wysłać maila na domek_kota@wp.pl, że kupił wzór, poda mi numer zamówienia i wtedy dopłaci tylko różnicę, żeby nie kupować, broń Boże, drugi raz, wiecie, tego samego, tylko z filmem. Także zapraszam Was na te warsztaty. Kupując je otrzymacie opis i film. Nie trzeba kupować dwóch rzeczy jednocześnie. Ale w końcu dobierzmy się do tej paczki od Kasi. Bo z racji tego, że tak mi się dobrze robiło tym moherem i że wystarczy jedna nitka. Boże, jakie cukiereczki.
O, zobaczcie. To zamówiłam sobie, kupiłam u Kasi dodatkowe kolory. Ale cudo, bo mam pomysł na jeszcze dwa swetry. Ja wiem, że to nie jest czas na ciepłe swetry, ale no ale to co? Jak mi się chce. Czas nie czas, bo na przykład słuchajcie, jedziecie latem nad morzem, a wystarczy, że troszkę się ochłodzi i czy zacznie wiać i ciepły sweterek fajny jest, a on fajnie się przyda, a on będzie leciutki, ponieważ to jest właśnie moher, a da nam ciepło, nie? Także myślę, że na lato też takie swetry są fajne. Więc jeden będzie w takim zestawieniu. To będzie według wzoru, który już jest na tym świecie. <laughs> Który już jest na tym świecie i myślę, że ja go już zacznę robić, bo ja go bardzo chcę. Natomiast drugi sweter, nie sugerujcie się, że ja to układam w paski, bo to nie będzie w paski. Drugi będzie w takim zestawieniu. Marta, jak to widzisz, to po prostu... Marta jest moją przyjaciółką, która lubi kolory, a wie, że ja jestem beżowo-szara. Nawet jej córka, jak mnie gdzieś tam zobaczy na ekranie, pyta, to ta beżowa pani. <laughs> Także Marta, pokaż Matyldzie tą beżową panią, która sobie wybrała teraz kolory na nowy sweter. Z tego będzie całkiem nowy wzór, ale nie wiem, czy ja go opublikuję przed wakacjami, bo to chyba nie będzie miało sensu, ale na pewno go przed tymi wakacjami zrobię, bo nie mogę się doczekać. Obłęd, obłęd, obłęd. Nie mogę się... Ach. Już mam w nosie. Ale co jeszcze? Wrażenia z przerabiania tej włóczki. No pierwsze parę okrążeń może być ciężkich, ponieważ ta włóczka ma... Już Wam pokażę. Tylko sobie odsunę. Ta włóczka ma długi włos. Tu doskonale widać, jaki on jest długi. I czasami może nam się zrobić pętelka niechcący z samych włosków. Dlatego trzeba uważać, żeby chwytać nitkę główną, a nie same włoski. Miałam taką sytuację, jak nagrywałam warsztaty i nawet to pokazuję na warsztatach. Nie wycięłam tego ku przestrodze, bo pokazuję też wtedy, jak naprawić zgubione oczko. Zobaczcie, jakie to jest długaśne. Ale poza tym, słuchajcie, parę okrążeń i naprawdę łapie się technikę przerabiania tego długiego włosa. Trzeba po prostu wyciągać drut z włóczką do końca, a nie tylko samym czubkiem robić, nie? I wtedy ten włos ładnie się eksponuje. Zaraz Wam to pokażę. Zdejmę i pokażę Wam z bliska, jak ta dzianina pięknie wygląda.
Zobaczcie. I to jest jedna nitka, a jest naprawdę gęsto, mięciutko. Nie pytajcie, czy gryzie, bo mnie na przykład Kid Silk nie... To chyba jest delikatniejszy od Kid Silka, powiem Wam. No nie wiem, ale ja nie jestem wrażliwa. Śmieję się, że jestem gruboskórna, więc mnie nic nie gryzie. Także słuchajcie, warsztaty dostępne. Rabat na włóczkę mamy od Kasi. Dziękujemy, Kasiu. Ale pamiętajcie, że ten rabat jest ważny tylko przez ten weekend, czyli dzisiaj i jutro. Także jeśli chcecie dziergać ze mną rękawki, albo jeśli macie ochotę na następne projekty, które będą, ten będzie niebawem na pewno, bo ja już dzisiaj się zabieram za to. I to jest już, to będzie robione według wzoru, który wiele z Was ma. Z małą modyfikacją, ale to też osoby, które kupiły wzór, dostaną tę modyfikację, że tak powiem, w gratisie. Także zamawiajcie, słuchajcie, zamawiajcie włóczkę, bo ona jest boska. I dziergajcie rękawki, bo one też są cudowne i wykorzystacie je na pewno. Słuchajcie, ja tych rękawków zrobiłam 3 do Poznania, jedne mi zdjęły na imprezie i 2, tu 4, 6 sztuk, a nie miałam ani jednych. I w końcu teraz właśnie mówię, dobra, nagram warsztaty, bo prosiłyście o te warsztaty, nagram warsztaty i w końcu będę miała moje rękawki. I tych już nikomu nie oddam, nie sprzedam, no nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Te są moje, bo one do wszystkiego pasują. Naprawdę zobaczcie, jak, znaczy na zdjęciach widziałyście, wrzuciłam przed chwilą, jak robią stylizację. No dobra, nagadałam się o tej włóczce. Balerina z, jak to się mówi? Zdominowała. Boże, słowo mi uciekło. Balerina zdominowała mój dzisiejszy odcinek, a chciałam wam jeszcze, chciałam jeszcze wrócić do poprzedniego, gdzie były rozkminy o szczęściu, bo tak mnie rozbawił jeden... Oczywiście dużo komentarzy było takich podobnych i miałyście podobne przemyślenia do moich, że to z wiekiem tak przychodzi, nie? Że się docenia takie drobne sprawy i taką stabilność i bezpieczeństwo. I to już jest szczęście, a jak jest się młodym, to się oczekuje fajerwerków i nie wiadomo jakich wybuchów emocji. Jeden komentarz był taki, że szczęście jest wtedy, gdy się nie boisz powiedzieć, że jesteś szczęśliwa, bo to też jest takie, wiecie, ryzykowne, no nic nie ryzykujemy, ale takie, wiecie, no o, nagrywa, proszę, siedzi i taka ona szczęśliwa, nie? Jak to u nas może w oczy kogoś kolec, tak?
kłuć, jak to może kogoś w oczy kłuć, że ktoś jest szczęśliwy praktycznie bez powodu. Ale rozwalił mnie komentarz Basi, jak zwykle Basia jak zwykle w punkt, bo tam mówiłam, nie wiem, z tego co pamiętacie, że po 4 kilometrach mam wyrzut endorfin i stąd to szczęście chyba. A Basia napisała, jakie endorfiny? Po 4 kilometrach to ty już wiesz, że wracasz do domu i do drutów, dlatego masz takie szczęście, nie? No także to było dobre. Basia po prostu, jakbyście przejrzały komentarze, tam gdzie Basia się wypowiada, to można się pośmiać, nie? Słuchajcie, kończę, bo już dzisiaj się tyle nagadałam. Po prostu przez te moje bąbelki i warsztaty i zakupy było Wam dużo do pokazania i tak Wam wszystkiego nie pokazałam, bo jeszcze mam skończone, właśnie, mam jeszcze dwie rzeczy skończone, których Wam nie pokazałam, jedną zaczętą, ale to już w następnym odcinku, bo ten będzie trwał, słuchajcie, chyba z 40 minut, a i tak oglądacie pierwszych 15 minut. Także żegnam się z Wami piękną baleriną, żegnam się z Wami moimi rękawkami. Dajcie znać w komentarzach, czy zamierzacie je sobie wydziergać i co myślicie o takiej włóczce właśnie o takim grubaskowym moherze. Korzystajcie z kodu rabatowego, bo on będzie działał tylko przez 2 dni. I do zobaczenia w następnym odcinku.